Dzień dobry. Dzisiaj gościem w mojej kuchni jest Kinga. Kinga, która podjęła smakowite wyzwanie. Celem tego wyzwania jest ugotowanie fajnego dania z Zottarellą oraz produktów, które są w mojej lodówce. Kinga nie wie, co w niej jest. Zobaczmy, czy sobie z tym poradzi. Kinga, jesteś gotowa?
Nie wiem.
Jest, dasz radę.
Mam nadzieję, bo boję się.
Trzymam kciuki. Zobacz, co tam mamy.
Tudu, tudu.
Tada! Sezamie, otwórz się. Co ci wpadło w oko? Czy masz coś w głowie, czy może jakiś produkt ci, nie wiem, zainspirował?
Dużo rzeczy, czekaj.
O, jajka, dobra.
Frittata. Tu mam jajka.
Super.
Mhm. Dużo warzyw. Czyli
Dobra, bomba.
to, to i to.
Będzie zielono, tak?
Będzie zielono.
Pomidory, żeby było czerwono. Dobra. A teraz coś...
Dla pikanterii.
Dobra, to może teraz coś białego jeszcze.
To i to.
O, świetnie, <laughs> mamy to.
<laughs> Mamy to. Czyli sześć jajek. Roz, rozbijesz mi jajka?
No, chętnie, jasne.
Albo ja rozbijam jajka, ty y, pokrój mi szczypior.
Dobra, jasne. Dobrze, czyli tak, czyli sześć jajek, lekko je rozciągniemy mlekiem.
Dokładnie.
Tak? Yy, sól, pieprz?
O to ja, ja tu przyszłam na wyzwanie, czy ty za mnie gotujesz?
Czy nie? Ja się pytam, ja się pytam, czy tu można bez soli zrobić.
Wiesz co, ja dodam odrobinę soli, żeby całość miała wyraźny smak.
Dobra. Mhm. Yy, szczypiorek do jajek.
E, jeszcze nie, jeszcze poproszę cię o chili.
Dobra. Dobra, robi się.
Odrobina oliwy, masła,
Czemu łączysz masło i oliwę?
bo wtedy jest super smak i całość ma taki rumiany kolor, a o to mi chodzi.
Aha. O, dobrze.
Ja dodam jeszcze mleka.
Dobrze, mam chili, mam y, szczypiorek.
Ja doprawiam z solą i pieprzem. O, dziękuję.
Proszę bardzo.
Proszę, możesz mi teraz już wrzucać pozostałe składniki.
Dobra.
O, i jeszcze najważniejsze, Zottarella.
Tak, już ją wyjmuję z opakowania.
Proszę cię, zetrzyj mi ją prosto do, na grubym, do mojej masy.
Na grubym. Dobra.
Super. Ten ser spowoduje, że cała masa nabierze i smaku, i takiej zwartej konsystencji.
Mi już, mi już ślinianki wariują, ja już czuję, że to będzie pyszne.
Teraz, mój drogi, awokado. To świetne danie, bo można je naprawdę dowolnie komponować i użyć dowolnych składników. Może tutaj trafić ryba, mięso, wędlina.
Mhm.
Zaraz całość trafi do piekarnika nagrzanego do temperatury stu osiemdziesięciu stopni. To coś w rodzaju omleta.
Mhm, mhm.
Omleta czy omletu się mówi?
Omleta chyba.
To coś w rodzaju omletu.
<laughs> Okej, omlet smażymy na patelni do końca jakby tak, aż się nam jajko zetnie i tyle. Tutaj mamy jeszcze dodany ser, mamy na wierzchu będzie awokado, do pieca, żeby to się nam ładnie zapiekło, tak?
Zapiekło i jajka sprawią, że nasza frittata nieco podrośnie.
Czyli dzięki temu też, że dałaś mleko, nie? Ta woda z mleka będzie lekko parowała i nam podniesie całą, całą fritatę.
Tak. Ja jeszcze Cię poproszę o to, żebyś mi jeszcze skroił zotarellę w plastry. To ja Ci już ukradnę.
Proszę, proszę, bierz, bierz. I teraz co? Piekarnik, tak?
Piekarnik.
Mówiłaś sto osiemdziesiąt, tak?
osiemdziesiąt stopni i na oko najlepiej, aż zrobi się rumiana, ale to jest około dziesięć do piętnastu minut.
sto osiemdziesiąt, tak? No, aż się zarumieni, a nie...
Na oko i węch. <laughs>
<laughs> Proszę bardzo.
Ja się do tego urodziłam.
Ja się urodziłem, żeby takie pyszne rzeczy jeść.
A, pięknie.
O, cudownie.
Uwielbiam proste, lekkie i szybkie dania. Oto ona, frittata. Ona taka jest. Ma w sobie jajka, mleko, dużą ilość warzyw i zotarellę. Ciekawe, czy Pawłowi będzie smakowała.
Szkoda, że Państwo nie czują, jak to cudownie pachnie.
Kosztujemy?
No, zanim wystygnie, jest nie gadaj, nie? Cudownie lekkie, czuć ser, czuć warzywa, które fajnie chrupią. Soczyste, wilgotne, pycha. Kinga, fantastycznie poradziłaś sobie, o właśnie tak, ze <laughs> smakowitym wyzwaniem. Świetnie y, podałaś zotarellę, naprawdę czuć smak tego sera. Ale przed tobą jest jeszcze jeden etap, który musisz pokonać. Mam nadzieję, że u twojego fana pójdzie ci co najmniej tak dobrze jak u mnie. Trzymam kciuki, bardzo ci dziękuję, było bardzo miło, bardzo pysznie, piona i trzymam kciuki.